Zalecenia, które można załączyć wraz z dietą pacjenta, stanowią dodatkowy materiał edukacyjny, też informacyjny. W programie Dietico mamy dostęp do zaleceń systemowych oznaczonych ikonką D. Można również tworzyć własne zalecenia. W tym celu należy wejść w dział Szablony, w część Zalecenia i aby dodać nowe zalecenie, należy kliknąć Dodaj zalecenie. Pojawia nam się okno, gdzie musimy wpisać nazwę tego zalecenia oraz opis. Po zakończeniu wpisywania wszystkich niezbędnych informacji klikamy Zapisz. Każde zalecenie systemowe możemy skopiować i zedytować tą kopię. I wtedy ta kopia jest już w naszych własnych zaleceniach. Po dokonaniu zmian w kopiowanym zaleceniu należy kliknąć Zapisz w celu zapisania ich. Każde takie zalecenie własne można również usunąć. Aby wydrukować dane zalecenie, załączyć je wraz z jadłospisem, należy przejść do jadłospisu pacjenta, następnie wybrać Pobierz jako plik P D F i załączyć zalecenia. Klikając pojawia nam się lista wszystkich zaleceń. Możemy wybrać spośród bazy własnych, systemowych lub udostępnionych, albo wyszukać za pomocą wyszukiwarki. Gdy mamy już wszystkie załączone strony, które nas interesują, związane z jadłospisem, klikamy Generuj P D F.